Siądźcie na chwilę. Moi drodzy, tak sobie wymyśliłem dzisiaj, żebym chciał się pobawić w Jana Chrzciciela. I nie na takiej zasadzie, że będę was oblewać wodą, ale na takiej zasadzie, że chcę wam pokazać Jezusa. Bardzo mi na tym zależy, żebyśmy zobaczyli Jezusa. W tej Ewangelii Jan mówi o takich między innymi trzech rzeczach, jeżeli chodzi o tego, jeżeli chodzi o tego właśnie Jezusa. To jest baranek Boży. To jest baranek Boży. W sumie tak trudno jest dokładnie zidentyfikować, o co chodzi z tym stwierdzeniem. Baranek Boży. Co to tak dokładnie oznacza? Ale myślę, że jedno z tłumaczeń, jedno z wyjaśnień nas przenosi w historii do Egiptu. Do Egiptu. Do Egiptu, kiedy jeszcze żeśmy siedzieli w niewoli. Tam nas to przenosi, to stwierdzenie. Więc y, mówi o wyjściu. To mówi o wyjściu z Egiptu. Jeżeli idziesz za Jezusem, który jest Bożym barankiem, jeżeli On jest tym barankiem, to znaczy, że On został zabity. On został zabity. To znaczy, że ty jesteś tak jak wtedy w Egipcie, już stoisz spakowany. Nie bierzesz dużo rzeczy, tylko to, co jest jakoś podręczne, to, co jest konieczne, bo idziesz, bo ruszasz w drogę. Jesteś już gotowy i wiesz, wiesz że, że za chwilę wystrzelisz i pójdziesz tam, gdzie On chce ciebie poprowadzić. Co trzeba jeszcze zrobić tak na ostatek? No trzeba coś zjeść. Trzeba coś zjeść, żeby mieć siłę. Co można zjeść? A no właśnie, do jedzenia jest baranek. On jest do spożycia, on jest do spożywania. Mało tego, jego krwią, jego krwią oznaczyłeś nie tylko drzwi, ale jego krwią oznaczyłeś swoje serce. Jego krwią oznaczyłeś swoje serce. Swoje serce w jego krwi wykąpałeś. Dlaczego? Ano dlatego, żeby już tam nie było królowania śmierci, żeby śmierć tam nie miała już wstępu. Żeby śmierć tam już nie miała wstępu. I to jest właśnie baranek. To jest właśnie baranek. Dzięki niemu, dzięki temu, że ty swoje serce zanurzyłeś w jego krwi, a zrobiłeś to we chrzcie, bo to jest właśnie chrzest. To twoje serce, w twoim sercu już nie ma królestwa śmierci.
I ruszamy, i ruszamy. Opuszczamy dom naszej niewoli. Idziemy wolni. Jeżeli Jezus jest naszym barankiem, to my ruszamy jako naród wybrany. Jesteśmy wolni. Jesteśmy posileni barankiem. Mamy siłę. Jeżeli Jezus jest barankiem Bożym, to znaczy, że On ciebie chce wydobyć z Egiptu. On chce ciebie wydobyć z Egiptu, z twojego Egiptu, z twojej niewoli. Z tego wszystkiego, co masz wrażenie, że uwłacza twojej godności. I to nie jest teraz też tak bardzo istotne, żeby, żeby mówić, co jest twoim Egiptem, bo myślę, że każdy z nas to dobrze wie, co jest jego niewolą. Ale grunt jest, że jeżeli On jest moim barankiem, jeżeli, jeżeli On jest barankiem Bożym, to On chce mnie z tego Egiptu wydobyć. I to jest kluczowe. On jest twoją siłą, żeby z tego Egiptu wyjść. To nie jest tak, że On ci tylko da misję, mówi teraz ogarnij sobie sam, zrób sobie sama. On chce być tą siłą. On chce być siłą, żeby wyjść na wolność. On też chce sprawić, że ty wolny będziesz, pełny sił, żeby tworzyć swoje życie już nie samemu, już nie w niewoli, ale żeby tworzyć swoje życie razem z Nim. Bo On jest barankiem. On jest barankiem Bożym. I myślę, że pytanie, które warto sobie zadać, to czy, czy jest w tobie taka gotowość, żeby swój Egipt opuścić? Czy jest w tobie taka gotowość? Nie czy dasz radę, nie czy sobie poradzisz, ale czy jest w tobie gotowość? Bo siłą, twoją siłą On chce być On. Ale czy jest w tobie gotowość, żeby to zrobić? On jest barankiem Bożym. Druga rzecz. Jan mówi, na niego zstępuje Duch. Jezus jest pełen Ducha Świętego. Jezus jest pełen Ducha Świętego. To znaczy, że Jezus jest pełen mocy tego, tego Ducha Ożywiciela. Ożywiciela. Ducha, który jako jedyny jest w stanie posklejać jakoś nasze życie, które może się kiedyś już tak rozpadło. On jest w stanie je posklejać, ale nie tak, że ono się będzie trzymać na drut i szarą taśmę i będziemy wszyscy udawać, że wszystko jest okej, bo jakoś funkcjonuje, ale On jest w stanie sprawić, że twoje życie już nie będzie królestwem śmierci i zła i przygnębienia. On jest w stanie sprawić, że twoje życie będzie życiem w pełni, życiem w radości, bo On jest Duchem Ożywicielem. Jezus jest pełen tego Ducha. Jezus jest pełen tego Ducha. Mimo tego, że życie jest pogruchotane, to On jest w stanie sprawić, że będzie pełne radości, pełne ufności, pełne dobra.
Bo On jest pełen ducha. Więc też takiej kreatywności. Czyli On jest ciągle niespokojny, żeby ci przypominać, że cię kocha. On jest, jakby ciągle chce to robić i ciągle szuka sposobu, żeby to jakoś ci na nowo ogłosić, żeby cię przekonać do tego, że chce ci pobłogosławić. I teraz zobaczyć Ducha Świętego, zobaczyć Jezusa, który jest pełny Ducha Świętego, oznacza, że, że zobaczyć, że śmierć w moim życiu zostaje pokonana. I myślę, że każdy z nas jest w stanie, mimo tego, że możemy y, czuć pewne rozczarowanie co do naszego aktualnego życia, to kiedy sobie spojrzymy w przeszłość, to myślę, że jesteśmy w stanie takie sytuacje odnaleźć. Bo może było tak, że, że ile razy ci się wydawało, że twoje życie jest bez sensu. No ile razy ci się tak wydawało, że jest bez sensu? Ym, że przeżywałeś tak wielkie rozczarowania, już tak wielki żal, że się wydawało, że to już jest koniec. Że jakby no nie ma sensu pójść dalej. A oto jesteś. A oto jesteś. A oto żyjesz. Twoje życie ma sens. Twoje życie ma sens. I światło na ten sens, czy ten sens jesteś w stanie odnaleźć właśnie dzięki temu Duchowi, bo On jest Duchem ożywicielem. Ile razy mogłeś mieć takie wrażenie, że Bóg cię opuścił, bo żeś zrobił tak wielkie zło i taką głupotę, no że to się wydawało aż, aż takie no, no, no niemoralne, żeby przy tobie, żeby jakby Bóg o tobie pamiętał. A jednak, a jednak, a jednak nie jesteś w stanie zmusić Pana Boga, żeby ciebie kochał mniej. Nie jesteś w stanie Go zmusić. Nie jesteś w stanie Go przekonać, że jesteś godny zapomnienia. Na ile dostrzegasz, że Bóg w tobie śmierć pokonuje? Na ile dostrzegasz, że On zawsze jest z tobą? Bo jak dostrzegasz, to dostrzegasz właśnie tego Ducha. To właśnie tego Ducha dostrzegasz. A Jezus jest pełen Ducha Świętego, bo na nim ten Duch Święty spoczął. I trzecia rzecz. Jezus, Jezus jest Synem Bożym. Jako jedyny jest Synem Bożym. Bo to jest tak. Jest Bóg i jest człowiek. Bóg i człowiek, a pośrodku przepaść. Stworzyciel, stworzenie. Pomiędzy nimi przepaść.
Jest Jezus i ponieważ Jezus jest, to dzieje się coś, czego się nikt nie spodziewał. Bo jest Bóg i jest człowiek, który jest jednym. Nie ma już przepaści. Bo w Jezusie nie ma przepaści. Jezus jest i Bogiem, i człowiekiem, a w Nim nie ma przepaści. W Nim nie ma przepaści. Yy, czyli już nie jest tak, że żeby człowiek mógł jakoś wejść do Pana Boga, to potrzebuje jakiejś takiej drabinki, potrzebuje składać jakieś niesamowite ofiary, że żeby jakoś się wdrapać do Pana Boga, to potrzebuje jakiejś takiej religijnej ekwilibrystyki, żeby do Niego jakoś dotrzeć, żeby Go przekonać do swoich racji, żeby miał, żeby mnie chociaż trochę polubił. W Jezusie ta przepaść między człowiekiem a Bogiem zostaje zasypana, już jej nie ma. Po prostu jej nie ma. Jezus jako jedyny jest w stanie patrzeć, patrząc Bogu Ojcu w twarz, powiedzieć Ojcze mój. On jako jedyny jest w stanie to powiedzieć, ale ponieważ jest i Bogiem, i Synem Bożym, i człowiekiem, to dzięki temu my możemy patrzeć Bogu tak samo w twarz jak On i możemy powiedzieć Ojcze nasz. Dzięki temu, że On jest właśnie i Bogiem, i człowiekiem, że On jest Synem Bożym, to my możemy patrzeć Bogu w twarz i powiedzieć Ojcze nasz. Bez Niego to nie moglibyśmy tak zrobić. Nie byłoby takiej opcji. W Jezusie nie jesteś porzucony, nie jesteś sierotą, nie jesteś przybłędą. Jesteś Bożym dzieckiem. W Jezusie jesteś Bożym dzieckiem. To zapytaj się więc może, jaki jest Twój stosunek do Boga? Na ile jest w Tobie pragnienie? Na ile jest w Tobie pragnienie, żeby Go nazywać Ojcem? Obojętnie jakie masz doświadczenie swojego fizycznego ojca, biologicznego, to jest nieważne. Ale czy masz takie pragnienie, żeby do Boga zwracać się Ojcze? Na ile jest ono w Tobie obecne?